Funkcjonariusze służb bezpieczeństwa przez 6 lat trzymali w areszcie Matkę Bożą na Jasnej Górze, w Bazylice Jasnogórskiej. To jest z jednej strony sytuacja dramatyczna, smutna, bolesna, pokazująca podejście wielu do wiary i religijności ludu Bożego, ale też pokazująca, że traktowano obraz jak osobę, że rozumiano, że ten obraz znaczy coś więcej niż tylko jakiś wizerunek namalowany przez 6 lat. A i tak nacja trwała w diecezji krakowskiej, a potem tarnowskiej, naszej, przemyskiej i tak dalej. I to też pokazuje, że wiara nasza jest bardzo świadoma, pogłębiona, że nie chodzi o obraz sam w sobie, ale to, kogo ten obraz reprezentuje, że chociaż nie było wizerunku, były puste ramy i świeca i Ewangeliarz, to jednak wszyscy mieliśmy świadomość, że nasze myśli, nasze modlitwy kierują się przez Maryję do Boga. Mówię o tym, bo czasami w takich miejscach jak to, w którym jesteśmy, w sanktuariach, tam gdzie mieszka Matka Boża w swoich cudownych wizerunkach, niektórzy próbują odnaleźć jakiś fałszywy ton naszej religijności, pobożności. Chciałbym patrzeć na dzisiejszą Ewangelię i zobaczyć takie trzy nurty, które charakteryzują naszą pobożność maryjną. Lubię do tego często nawiązywać, że ona jest jedno, dwu albo trzyliterowa. I to jedno drugiego nie wyklucza. Najpierw odkrywamy, że możemy z nią się modlić, tak jak z nią uwielbiać Boga. Maryja rzekła: wielbi dusza moja Pana. I to jest to, do czego jesteśmy zaproszeni zawsze, żeby wielbić Boga z nią. Zobaczyć nasze życie, zobaczyć to, co Bóg czyni w naszej codzienności, żeby nie uwierzyć takim podszeptom, że nasze życie zależy od nas, że sami sobie je daliśmy, że na nie mamy wpływ przemożny, tymczasem wiemy, że tak nie jest. Ale ta modlitwa, zwłaszcza modlitwa uwielbienia z nią, literowa pobożność, z Maryją uwielbiamy Boga. Takie zadanie domowe daję na początek, gdybyście mogli sobie napisać taki magnifikat osobisty, swój. Taką modlitwę, która odnosi się do słów Pisma Świętego, które znacie, nosicie w sercu, a możecie nimi opisać waszą historię, waszą codzienność z nią. Ale potem odkrywamy, że jest też dwuliterowa pobożność, że do Maryi kierujemy nasze modlitwy. Błogosławiona jesteś między niewiastami. To takie pierwsze nabożeństwo maryjne, które się odbyło u Elżbiety w domu. Że zwraca się do niej: błogosławiona jesteś między niewiastami. Szczęśliwa jesteś, bo jesteś blisko Boga, bo jesteś tą, która ma do Niego szczególny przystęp. I my w to wierzymy i mamy to przekonanie, że modląc się do niej, możemy uzyskać wstawiennictwo. Ona do Boga się modli. My do niej, a ona zanosi modlitwy do Boga. Mamy to głębokie przekonanie. Dzisiaj to mocno dla mnie wybrzmiało ponownie, kiedy tak dużo ludzi mówią, że od lat katedra w Sosnowcu nie widziała tylu ludzi. Ludzie wierzący mają to głębokie przekonanie, że do niej można przyjść, że do mamy zawsze się idzie z tym, co się nosi w sercu i mając głęboką świadomość, że będzie się wysłuchanym i zrozumianym. I ona też nas zaprasza do takiego wstawiennictwa. Tak jak ona się wstawia za nami, tak zaprasza, abyśmy sami siebie nawzajem modlitwą obejmowali. Żebyśmy modlili się nawzajem za siebie. Mąż za żonę, żona za męża, za dzieci, za rodziców, za bliskich sąsiadów i za Polskę całą i Kościół. I jest też trzyliterowa pobożność jak Maryja. I ona w tym wszystkim powinna być dominująca. Jak ona. I Elżbieta mówi, błogosławiona jesteś, bo uwierzyłaś. Chcemy jak ona wierzyć. Chcemy jak ona potem żyć. I dzisiaj Słowo Boże nam pokazuje, po co. Oto znak ukazał się na niebie, niewiasta obleczona w słońce. Ona jest tą, która mówi, to jest cel waszego życia, moje dzieci. To jest cel. Ukazuje się jako znak po to, żebyście nie zapomnieli, po co żyjecie na świecie. Dzisiaj wielu z nas zapomina bardzo o tym, po co żyje, jaki jest sens naszego wędrowania. I dlatego tak wielu jest bardzo samotnych, smutnych, niedojrzałych, w różnych konfliktach wewnętrznych. Stąd spróbujmy popatrzeć na nią i zobaczyć, w jaki sposób mamy przeżywać nasze życie, żeby też być jednym z takich znaków, może nie takich wielkich jak ona, bo ona była pełna łaski.